Witam was bardzo serdecznie w drugim vlogu życiowym na moim kanale. W tym vlogu opowiem wam o tym, jak się zmieniło moje życie. Jeśli jesteś nowym widzem na tym kanale, to bardzo bym chciał, żebyś zostawił subskrypcję, dał łapkę w górę, nie zapomnij kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie, więc ja już nie przedłużam i lecimy z vlogiem życiowym na moim kanale. A najpierw musi wlecieć intro, także intro! Więc jak już mówiłem na samym początku w tym vlogu życiowym chciałbym wam opowiedzieć o tym, jak się zmieniło moje życie, także zapraszam was do oglądania i zaczynajmy ten vlog. Moje życie nie było łatwe, ponieważ jak poszedłem do podstawówki, to inni z mojej szkoły zaczęli się ze mnie wyśmiewać i zaczęli mnie wyzywać od różnych i jeszcze bić. Zresztą gdzieś tutaj albo tutaj wyświetli się karta, gdzie gdzieś tu albo tu, no wiecie, o co mi chodzi. Bo już nagrałem taki jeden filmik dla was, ale już nie wiem, tu albo tu się pojawi, także super. Jak skończyłem podstawówkę, to moje życie się odmieniło na lepsze. No, prawie. Ponieważ nie byłem już aż tak bity, wyśmiewany, ani wyzywany od różnych, jeszcze bity. Ale czasami się zdarzyło, że przez przypadek zaczęli mnie wyzywać, zaczęli się ze mnie wyśmiewać, że nic nie umiem, albo że nic, albo że czegoś nie potrafię. Albo że coś zrobiłem złego. Ale i tak miałem inne życie niż to było w podstawówce, gdzie byłem ciągle poniżany. Też byłem. Jak skończyłem gimnazjum, to jeszcze bardziej moje życie się odmieniło na lepsze. Oj tak. Ponieważ poznałem kobietę mojego życia, która jest dla mnie najważniejsza i którą kocham z całego mojego serca.
Pewnie się zapytacie, ale Adi, dlaczego kiedyś byłeś poniżany, bity, wyśmiewany i wyzywany od różnych? Otóż, jak byłem w podstawówce, to miałem trzech kolegów w jednej klasie jeszcze na dodatek i dlatego mnie bili, poniżali, wyśmiewali się ze mnie i wyzywali mnie od różnych, czyli na K, na P, na H i tak dalej, i tak dalej. I dlatego miałem bardzo złe życie niż teraz mam, także taki dzisiaj króciutki vlog życiowy, bo nie chcę wam streszczać całego mojego życia i tak dalej, i tak dalej, także to by byłoby na tyle w tym vlogu życiowym. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz pod filmem. Wtedy będę wiedział, że mam nagrywać więcej takich vlogów. Nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie na tym kanale. Trzymajcie się i do kolejnego takiego vloga na moim kanale. Pa, pa!